Witam, witam, witam Was serdecznie, moi drodzy. Dziennik sprzedawcy Allegro, ale również dziennik serwisu. Dzisiaj mam, słuchajcie, drukarkę Dell. Jest to model V515W. Generalnie bardzo przypomina swoistego Lexmarka. Nie pamiętam którego modelu, ale miałem już do czynienia z tymi Lexmarkami. Podobne menu, podobny interfejs tutaj, jeżeli chodzi o całą obsługę urządzenia. Ona bardzo długo stała. Zakupiłem więc tuszę, bo klientce bardzo zależy, ta drukarka gdzieś była tam podarowana za też nieduże pieniądze, bądź chyba też za darmo przez innego sąsiada, więc spróbujemy jakoś zaradzić. Czy ten sprzęt w ogóle ma prawo wydruku? Generalnie jest dobrze wyposażony, ma opcję bezprzewodową, czytniki, cudawianki, nawet widzę, że posiada również chyba moduł faksu, tak, jak najbardziej. Drukarka, skaner, kopiarka, wszystko w jednym, natomiast no tusze dawno się skończyły. Do tego celu otwieramy klapę i widzimy jedną zależność, że mam nadzieję, że widzicie, że oryginalne są te wkłady, które były zamontowane w środku. Także miejmy nadzieję, że po jakimś tam długim przestoju ta drukarka po prostu ruszy, albo zrobimy opcję jakąś czyszczenia czy czegokolwiek i zacznie drukować. Jest to zamiennik w tym momencie zastosowany, słuchajcie, i miejmy nadzieję, że on ruszy. Dobra, niby się zapiął. Przygotowywanie drukarki, ja to sobie odstawię tutaj na bok. Zobaczymy, co będzie się działo w tym momencie. Mam nadzieję, że wszystko wykryje poprawnie. Jak na razie procedury idą. Gdzieś miałem herbatę. Zielona, najlepsza od rana. Kawy już dawno nie piję. Ktoś tam się przypałętał, ale chyba jest tak wcześnie, że jeszcze nawet nie ma możliwości, żeby ktoś do mnie zadzwonił. Chociaż różnie jest, powiem wam szczerze, ostatnio jak tu byłem o 7 rano, to już telefon mi dzwonił stacjonarny, więc ja wiem, że widzicie mnie w internetach bardzo często i myślicie, że ja tu śpię. Jak tak dalej pójdzie, to chyba będę musiał, żeby się z tym wszystkim wyrobić. Ale rzecz bardzo ważna dla mnie jest ta drukarka, bo obiecałem tym ludziom, że dzisiaj będą mogli coś wydrukować. Mamy jeszcze tutaj Canona 2455 z jakimś zacięciem. Będę musiał się temu przyjrzeć, słuchajcie, co się z tym dzieje. W większości przypadków w Canonach, jak są jakieś zacięcia, spojrzcie, moi drodzy, tutaj w tym rewirze, czy coś tam po prostu nie wpadło, bo ta klapa, bo jest niestety tutaj od góry pobierany papier. Tutaj dość widzę, nie wiem, czy dobrze, rolki pobierające są niezbyt w jednej linii ustawione, albo to jest jakieś złudzenie. Zajmę się tym później. Przygotowywanie drukarki. To jest dla mnie ważne, żeby to wystartować, zobaczyć, czy wszystko uda się. Przygotowywanie. No, na razie nic nie robi. Jak wspomniałem wam wcześniej, ta drukarka leżała, nie wiem, czy rok, czy dłużej.
Na razie na nic nie reaguje, ale coś się dzieje. Ważne, że coś się dzieje i zainicjował atrament. Miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych zacięć. Może być w, ale co w? Może być wymagane wyrównanie, wyczyszczenie. No, jak może być wymagane? Dobra, słuchajcie, zróbmy teraz tak. Konfiguracja urządzenia? Nie, może nie. Sieci, faksu, domyślne, ustawienie papieru, przegląd, poziomy atramentów, czarny duży jest, kolor jest wykryty jako duży. Dobra, poziomy, wyczyść głowicę drukującą, wyczyść dokładnie, wyrównaj drukarkę. Zobaczymy na samym wyrównaniu, czy kalibrację przejrzy, czy coś przejdzie, czy coś po prostu zacznie pluć, czy w ogóle wciągnie kartkę. Bo ten sprzęt tak długo stał, jak wam mówiłem, rolki mogą być zapylone, ale bądźmy dobrej myśli. Bo jeżeli w kalibracji zacznie pluć na kartkę, to jesteśmy w domu. Po jednym czyszczeniu, no idzie. Jak na razie idzie, tylko teraz pytanie, czy w ogóle coś wypluje. Miejmy nadzieję, że tak. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, tak samo jak wy. Chociaż mamy jeszcze opcję czyszczenia głowicy drukującej, nawet dwie opcje, czyli dokładnie czyszczenie głowicy drukującej. Jeżeli się okaże, że ruszy, to moim zdaniem sprzęt, jeżeli był podarowany, to będzie służył. Tak dla przykładu, dwa te wkłady chyba kosztowały 35, 36, około 40 zł. Z przesyłką można powiedzieć 50 zł mogły kosztować. Także nie jest to jakaś ogromna kwota, ale jeżeli zadrukuję, myślę, że słuchajcie, coś widzę. Ja już coś widzę. Będzie dobrze. Myślę, że będzie dobrze. Dell V515W. Jestem bardzo zadowolony, jeżeli są takie efekty od razu przy pierwszym. Zobaczcie. Widzimy trzy kolory, nie widzimy czarnego, ale jeżeli ona tak długo stała, to ma prawo. Możliwość wyczyszczenia tej głowicy mamy dwojaką. Użyjemy najpierw czyszczenia tego, które jest w samym urządzeniu, a jeżeli nie, to ja już później sobie spokojnie zrobię czyszczenie przez wężyk, bo tak samo jak w Epsonach od góry można wsadzić wężyk z płynem i przepłukać tę głowicę. Natomiast jeżeli ona już mi w tym momencie drukuje, bez jakichkolwiek, zaznaczam, zmian, ja myślę, że będzie bardzo dobrze. No spróbujmy, zobaczmy cały ten wydruk. Jestem cholernie ciekawy. Nie chciałem już bym tego nagrania przerywać, ale też jak ono będzie bardzo ciężkie, będzie trzeba je renderować, a ja, moi drodzy, nie mam aż tak dużo czasu w ostatnim czasie. Ale jakieś próbkowanie idzie. Poza tym, że czarnego koloru brak, ale kolory pluje.
Jeżeli chodzi o mechanikę tego urządzenia, jak ono zużyło tylko pierwsze startowe tusze, to na pewno mechanicznie jest dobry, nie wymaga jakiejś większej konserwacji. Poza tym, że na pewno zakonserwujemy głowicę po tym wyrównaniu, chociaż widzę, że to trwa i trwa. Ale to prawdopodobnie trwa, moi drodzy, dlatego, że głowica nie wypluwa atramentu i drukarka próbuje za każdym razem powtórzyć tą właśnie sekwencję wyrównania. Ale, no bo widzicie tam takie światełko, które sprawdza. Dobra, zobaczcie. Zobaczmy, co się wydarzyło. Kolory jakieś są. Czarny, znikomy, ale jest. Po takim czasie, ja słuchajcie, zrobię mimo wszystko. Dobra, kalibracja. Nie wyjmuj papieru. Dobra, zakończ już tą kalibrację. Bracie. Dobra. Co teraz? Zakończone, ok. Jeżeli zakończone, to jedziemy dalej z tym tematem, czyli wyczyść głowicę, drukowanie. Czyścimy głowicę drukującym w pierwszym możliwym sposobem. Zobaczymy, ile to zajmie i jakie będą efekty po tym pierwszym czyszczeniu. Natomiast jeżeli bez czyszczenia kolor pluje nam w miarę rozsądnie, bez czarnego, to myślę, że po czyszczeniu, później ewentualnie dokładnym, drukarka będzie żyć. No ale to już wstrzymajmy się. Nie chciałbym Was narażać na długą, długą treść, która nie przynosi żadnych efektów, dlatego bardzo bym chciał, żeby ten efekt w tym momencie już był i był przede wszystkim widoczny. No dawaj. Zrobimy ewentualnie jakiś drobny ksero za chwilę, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądać kserokopia czarno-biała. Myślę, że ja sobie z tym poradzę. Nawet jak gdyby nie było możliwości przez czyszczenie systemowe czegokolwiek, to mówię, wężyk z płynem do czyszczenia głowic przepchnę przez tą głowicę i no, uruchomię tą drukarkę. Patrząc na to, że dostęp jest naprawdę dość fajny. No, coś idzie, słuchajcie.
No czarny jeszcze nie jest dokładny, ale jest przede wszystkim, zobaczcie, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ja nie chciałbym wykorzystywać tuszy, dlatego mimo wszystko ja zdemontuję ten wkład czarny. Zobaczcie, bo jest to bardzo proste, mam nadzieję, że widzicie. Tutaj założę wężyk, o, chociaż tutaj wężyka to nie założę. Tu jedynie mogę z góry próbować wtłaczać płyn. I tak to zrobię. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, ile mamy minut. I czy ja teraz w tym momencie odnajdę to. Minut mamy 9, no to dość sporo. Ale w tym zamieszaniu chyba chwilowo mogę nie znaleźć. A nie chciałbym już przerywać. Dobra. Dobra, to ja jeszcze zrobię inaczej. Założę atramenty, zrobię gruntowne czyszczenie jedno i wtedy zobaczę. Ale myślę, że w momencie, kiedy ja zrobiłem tylko taką procedurę po tak długim przestoju, myślę, że ona ruszy. Dam jej szansę mimo wszystko, słuchajcie, dokładne, wyczyść dokładnie. Taka opcja jest tutaj. Pozostawię to. Ja to robię 2 lata, nie, przepraszam, rok w garażu to zostało podarowane, świeży atrament, jedno czyszczenie, efekt taki. Z tym sobie poradzę, z tym sobie poradzę. Mam nadzieję, że jeżeli mieliście styczność z taką drukarką, wypowiedzcie się w komentarzu, bo jest to podbudowa Lexmarka i to widać. Ale jeżeli chodzi o samą zasadę i prostotę, jest naprawdę niezła. Sprzęt, który miał być zutylizowany, na pewno postawię na nogi. Zwłaszcza, że jak zaczynał w tym miejscu, moi drodzy, nie było nic. Każda kolejna linijka przynosi efekty, że już pluje od początku. Także jest nadzieja i progres w tej drukarce. Dziękuję za atencję. Biorę się do pracy, ja ją dzisiaj muszę zrobić. I wszystkiego dobrego, moi drodzy. Życzę zdrowia. Do następnych dni. Cześć.